W dniu dzisiejszym, 20 maja, spotkaliśmy się na ósmej edycji powiatowego konkursu Wyjątkowe Jednostki Autorytety, edycja Patriota Godny Naśladowania, organizowanym przez Regionalne Centrum Edukacji Zawodowej w Lubartowie. Krótko po II wojnie światowej wybitny poeta Tadeusz Różewicz w wierszu Ocalony pisał: Szukam nauczyciela i mistrza. Niech przywróci mi wzrok, słuch i mowę. Niech jeszcze raz nazwie rzeczy i pojęcia. Niech oddzieli światło od ciemności. Jest to chyba jedna z piękniejszych definicji autorytetu. Osoba, która stwarza postawę swoim życiem, wiedzą, przyjętymi wartościami, pokazuje nam, co jest dobre, piękne i słuszne. Osoby, które pomagają odnaleźć właściwą drogę w życiu, gdy błądzimy, i dają siłę do mierzenia się z przeciwnościami losu. Dzisiaj właśnie wręczyliśmy nagrody w trzech kategoriach: plastycznej, multimedialnej i literackiej. Dziękujemy serdecznie pani staroście Ewie Zybale za objęcie patronatem honorowym naszego konkursu i przekazanie materiałów promujących powiat lubartowski.